Czary mary, czary mary, czary mary, uuu. Czary mary, czary mary, czary mary, uuu. Abracadabra, abracadabra. Hokus, pokus, hokus, pokus, uuu. Abracadabra, abracadabra. Hokus, pokus, hokus, pokus, uuu.
Jedną widzę. No, a to co? A, widzę już.
Możno jego książynco masz ma problem. Kero swoich piyknych cer wziōńć se za żōna.
Godejcie głośno, bo je trocha głuchy.
Mōm fajne cery.
Trōmby sztyry, ale jakie trōmby sztyry? Godejcie głośno.
Z muzykōntym niy pogodocie, bo ôn je głuchy jak piyń.
A dyć godałach, że mōm piykne cery.
Wierzã wōm na słowo, alech se niy wziōn breli.
No wiycie, na tym balu sōm chyba ino ślepi, głusi i kawalery. Kożdy jakiś niypoważny.
To no my sōm piykne, mōndre, inteligentne.
Trocha przyszła soroczek. Ciekawe, czy im się będą podobać moje ślōnskie ôbleczki.
Patrzcie, jakiś nastympny ciućmak przyszoł na bal, a jak szwetnie ôbleczōno.
Ha, ha, ha! Zarŏz kichnã ze śmiechu. Symōn kichnōł ze śmiechu, ale ksiynciu ta dziołszka wpadła w ôko.
Powiedzcie mi, muzykancie, czy ta dziołcha je jakoś specjalnie piyknie ôbleczōnŏ?
Niy słyszã, co gŏdŏcie, ale za to dobrze widzã, że ta dziołcha je jakoś specjalnie piyknie ôbleczōnŏ. Jŏ myślã, że to sōm paradne ślōnskie ôbleczki.
Ô, witōm cie, piyknŏ dziołszeczko, jak żeś sie szykownie ôblekła, eli mogã z tobōm zatańcować?
Eli wasza ksiōnżyńcomość je taki dobry, to proszę. Widzã, że nasz plan sie udoł, ale zarŏz gadałaś kopciuchowi, że ô dwanastej w nocy musi iść do dōmu.
Ja, ja, wszysko pedziałach, tylko gro i buczy.
Widzã, że nasz ksiōnże tańcuje tylko z tōm piyknōm Ślōnzŏczkōm.
Dejcie se pozōr. Niy widzã, boch se niy wziōn breli.
Jaki cielik?
A tam pilnujcie lepij, wiela tam stoi na zygŏrze.
A dyć już tak grać. Tra ta ta ta, tra ta ta ta.
Dejcie se pozōr. Mōm dlŏ wŏs ważne ôgłoszynie. Już ma zegar trzi ćwierć na dwunastą. Zarŏz piźnie dwanaście w nocy, a genau wtedy ksiōnże wybiere se baba na swoja prziszłõ żōna.
A jak to ty dobrze. Człowiek ino je głuchi, a niy taki jak ty ślepok. Bez to zarŏz bydã widzioł, kerŏ to dzisiej zostanie ksiynżnōm.
Chciołbych dzisiej tańcować z tobōm aż do rana, a ty?
Jo, jo, ale dyć ô dwunastej w nocy musza iść do dōmu. Beztōż niy gniewejcie sie na mie, ale na mie już prziszōł kran.
Poczekej, jŏ ani niy wiym, jak ty mŏsz na miano, kaj miyszkŏsz, chciołch ci pedzieć, że ty zostaniesz mojōm.
Musza lecieć do dōmu.
Że zostaniesz mojōm żōnōm. Uciekła. Citła.
Proszę, gdzie sōm te wojoki? Chytać ta dziołcha, chytać ta dziołcha!
Ale fajnie, że ta dziołcha citła. Więc moje cery dalej mają szansę zostać księżniczką?
Wasza książęcŏ mość, znojdymy ci jōm. Ôna po drodze straciła swōj szczewik. Tyż je jakiś ślad.